Hejka, tutaj Amsza, jesteśmy właśnie w grze CS:GO, jak sami możecie to zauważyć. A dzisiaj sobie zagram z moim kolegą, jak sami widzicie. Tak, dokładnie. Tym razem sobie zagram w grę, którą się nazywa Skrzydłowy. Chociaż ostatnio też grałam w Skrzydłowego, no nieważne. Ja już będę tutaj startować grę i zagramy sobie Vertigo, czyli moją ulubioną mapkę. Nie, nie zagramy sobie Vertigo, bo ostatnio było Rialto, to dzisiaj będzie Vertigo. Tak, dokładnie. No i ten. Tak właśnie. Dobra, jesteśmy już, czytało nas oczywiście, do giereczki. Więc będziemy jechać, musimy to kurde wygrać, co nie? No naturalnie, wiadomo. Moja mapka to trzeba to definitywnie wygrać. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to będzie bardzo dobry plan.
No to zaczynamy zabawę.
Żeby to... Jaruś, chcesz powiedzieć coś ciekawego?
No dobry.
No.
Minęłaś go.
No i subcio.
Tak ja. Oj. No to będzie ciężko mi się rozegrać.
Ale co, że trudni są?
Nie, mi ciężko będzie się rozgrzać po prostu. Rozgrzewałem się wcześniej.
Mhm.
Masz troszkę.
No, ważna zawsze jest rozgrzewka. Zwłaszcza w sporcie takim, wiecie. No w każdym.
Gdzie lecimy? W takim razie.
No dołem chyba, nie?
A, no dobra.
Pam, pam, pam. Nie, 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 górą, kurde, bo pistolety są. Dobra, <laughs> tego nie było.
Ja dołem poleciałem.
Ja idę górą.
Ja dołem. To jest.
Zaraz tu ich ja myślę, że w ogóle wsłałam do Silvera 1, jakbyście, nie wiem, czy to zauważyli, no nie?
Drabinkowy.
Bo ja jestem kozak ogólnie i to jest...
Jeden przy drabince był.
Czym mniejsza ranga, tym lepsza. To jest właśnie takie rozumienie moje. No.
Leży jeden.
Więc bardzo fajnie i tak dalej. Dlatego <laughs> powinni być oczywiście bardziej trudniejsi, nie? No i super, kurde, nawet jednego gracza nie zobaczyłam, nie? Więc spoko, nie?
No widzisz?
Dzięki, że dałeś mi pograć.
<laughs> No jak no, normalnie.
No.
Za dobrze się rozgrzałem najwidoczniej.
Dobra, jesteśmy... Silverki jesteśmy.
Dobra, żeby mieli łatwiej, to biorę digielka.
Teraz już mam swoją broń, więc ja już teraz, wiecie, to już jest...
Mają teraz łatwiej.
Będzie giereczka. No czemu oni mi tu nie przyłażą? Gdzie oni są? Znowu są tam na dole, nie?
O, dwójka.
No to powiem, że teraz ci to wyszło.
No widzisz.
To dobrze ci poszło wcześniej.
Na rampie byli.
Ej, dobra, oni są serio jacyś coś, coś, coś.
Ciekawe. No, mówię.
Jakbym to zlamiła, to w ogóle. A jest jakiś, kurde, ty grają.
Skauty.
Ua.
Skauty. Ja mam zielonego skauta.
No ja wiem, ja jestem znawca broni, nie wiem, czy wiesz.
No to też sobie zagram skaucikiem. Zielonym.
Dobra, ja sobie znowu idę górą.
Kurde.
Aha, ostatnio miałam pokazać, jak rzucam granaty i zauważyłam, że ani razu tego nie zrobiłam, ponieważ mi się o tym zapomniało. No tak. Nie. <laughs> Nie pokazywałam tego, bo nie grałam tej mapy, dobra.
Dwójka u mnie. Chodź tam spokojnie.
Ale to teraz to zaprezentuję, bo ja ogólnie jestem znawca, Amelka śmieszy i uczy. Takie chyba było jakieś przysłowie. <laughs>
Obici. Obydwaj. Na spokojnie.
O kurde, no to pojechali nieźle, nie?
Oby. No. Tamten dostał za 99.
Dobra, no to teraz będę się zaprezentować. Oni tak tam nie latają, więc najprawdopodobniej mój granat nie wyjdzie, ale tak wam go pokażę, jak go zarąbiście profesjonalnie rzucam, bo oczywiście...
Dobra, to ja szybkiego raszyka robię.
No tak.
Dobra?
Mhm. Patrz. To jest profesjonalne rzucanie, patrzcie. I teraz sobie zobaczymy, gdzie on poleciał. Oczywiście... O!
Kurde.
Zabawiłam się za bardzo granatami. Nawet nie zobaczyliśmy, to jeszcze raz przerzucić. Tutaj poglądamy, jak nasz pan Jaruś sobie radzi z gierką. Widzimy bardzo taktyczną broń, co nie? To jest...
Oni nie grają na słuch.
Mówisz?
No, nie grają. Jakbyś na rampie są.
A ty też chyba nie grasz, no właśnie, bo są na dole.
Dobra. No wiem. Ja po bombę idę.
Aha, to bo ja straciłam. Nie wiem, jak ktoś to zrobił, ale chyba na farcie. <laughs> No właśnie.
Nie, nie na farcie. Nie na farcie. Ja znam dobrze...
Także strzelał, albo ja mam jakieś, kurde, rozdwojenie.
Nie, ja znam po prostu dobrze P90.
Mhm, rozumiem. Dobrze. Aha, dobra, kupimy jeszcze raz granat, bo mi nie wyszło, kurde.
Znam full auto. Pójdę teraz sobie.
Ja chcę pokazać, jak tutaj rzucam profesjonalne granaty, nie? Więc to tak nie może być. Ja rzucam granat, nie? Co nie? Ale tutaj, wiesz.
Mhm.
Czy on dobrze poleciał?
Jeden AWP, obydwaj obici.
O, ej, a nawet rzuciłam dobrze ten granat chyba. No. Widzicie?
No, dobrze poleciał, ale nie obił nikogo.
No tak, ale to był, wiesz, taki jakby się oni tam chowali, nie? To taki taktyczny rzut.
Wiem o tym.
Nie komentuj moich taktycznych rzutów, one są zawsze najlepsze.
A mówię coś? Tak tu? Wiem, że dużo paplam, ale...
Dobra. To jeszcze raz rzucimy sobie. Nie pamiętam już, jak to rzucałam.
Dwóch. Smoke.
Oni też widzę taktyczne, że rzucają granaty dosyć. Wiecie, tutaj jakby, no tu już zagrywa, nie?
Jeszcze jeden cement.
Tu już jakby zagrywa. Oczywiście poleciał ładnie taktyczny, znowu.
Cofnęli.
Czy oni byli z tyłu, czy ja mam jakieś przewidzenie?
Więc drabinkowy będzie. Aj. Tak sądziłem.
Ale to było... Dobra, miała WP, to trochę poleciała mnie w tą stronę.
Ja straciłem. Ja straciłem. Nie zauważyłem go, jak wychylił.
Dobra, bierzemy sobie profesjonalną broń i tak jak mówię, rzucamy 39 raz granatem, bo ja jestem taktyk granatowy.
To akurat była przeze mnie, bo on wychylił, a ja go nie widziałem. Mi lepiej szło dołem niż górą.
To jest w sumie jedyna miejscówka, w której umiem rzucać granaty, co nie? Tak umiem w takich nawiasach.
Dwóch, awka, 18 obity.
Co to jest w ogóle? A co oni za łopy we dwójkę grają?
No, też się zastanawiam.
A i mój granat tak średnio wyszedł trochę.
Jak ja bym chciał tą kosę. <laughs> Co masz? Wiesz?
Mhm, ale nie dostaniesz, <laughs> hehe.
Bo ten nożyk mi się nudzi.
Dobra.
Rzucisz mi flesza, bo oni tam chodzą.
No to patrz. Ja tak...
O!
O kurde, <laughs> co to było?
O! Zraszował. 52 minus. Nie no, zraszował mnie z pompą, 52 dostał.
4-4. Tak jak mówiłam poprzednio,
No. Wygrać.
trzeba tą grę.
No to jedziemy.
Ej, to weźmy może tu podsadź, bo oni się pewnie nie skapną, ale już tam poleciałeś, więc w sumie nie, to teraz spalimy to. Było mi słychać. Trochę ich chyba obiłam, ale tak nie do końca, więc ogólnie musisz sobie poradzić.
Czy jeden miał double berety, czy mi się zdawało?
Chyba nie. Ale ci przyleciał? O kurde. Ale mówiłam, że ci pomogę? No prawie ci wyszło.
No. Ale ładny ten tapik się <laughs> jeden. Jeden tapik ładny, ładny wyszedł.
Dobra, teraz już mnie tam podsadź, dobra?
Dobra.
Tam, wiesz gdzie, nie?
Wiem.
Oni tu teraz nie przyjdą pewnie, hehe. A nie, jednak idą.
U mnie jeden.
Nie, u mnie dwójka jest i to zlamiłam totalnie.
Nie, dwóch.
<laughs> Więc no, chyba ich nawet nie ubiłam. Ua, kozak. To jest najlepsza broń. Na samym początku gry tylko nią grałam, nie?
Easy. Nie uczyłem się nawet tutaj grać. <laughs> Żeby nie było. Ja tutaj nic nie ogarniam.
Dobra.
Uważaj.
Co oni tam kombinują, kombinatorzy?
Uważaj tam. Albo jeden raz znowu strzela. U mnie coś. Albo u ciebie uważaj. U mnie. U mnie dwójka.
No pełne skupienie, a oni mi tam idą nie gdzie trzeba.
33 każdy. 33 każdy obity.
Dobrze, dobrze. A ja to prawie zlamiłam.
No. Uważaj.
Kurde, ale tak czułam coś, że widziałam, że nie wiem, co <laughs> widziałam w sumie.
No, wysłała mu fragment nogi.
Sami. Nie, po prostu słyszałam, że on tam idzie, nie? Na pewno. Może wam się to nie udało, ale może. Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Takie, wiecie, jak jakiś, kurde, dziki zwierz poluje tu, patrzcie, widzicie?
U mnie. Słyszę ich.
Ej, patrzcie na to.
Nie u ciebie.
To było tak po prostu beznadziejne, że po prostu możecie mi dać za to po prostu, kurde, klaskać, zaklaskać mi po prostu w komentarzu, nie?
No, słyszę.
Brawo, Amelia, ty jesteś po prostu najlepszym graczem w tą grę.
Kurde.
No, żeś to trochę zepsuł. <laughs> Ale ja jeszcze bardziej.
No,
Jakbyś widział moją rozgryweczkę, nie? Co ja zrobiłam w ogóle?
o, widziała. To szczęście.
5-7. Sobiutko. Patrzcie, bo to jest taka miejscówka ogólnie i to jest tutaj, nie? Ja sobie tutaj stanę i oni się tu nie będą mnie spodziewać. Tak myślicie, że mi się to uda? Pewnie nawet tu nie przyjdą.
Awka.
Uważaj, jeden u ciebie. Albo obydwaj u mnie. Nie, u ciebie. U ciebie są.
Pełne skupienie. Dobrze, dobrze. Widzicie, jak mnie się nie spodziewał?
No i jeszcze jeden.
Kozak!
No i gitara. Jest łaska jak łos.
<laughs> Ale się zdążyłam, bo sobie poszłam. <laughs> Sorry.
Oj, dobra. Dobra, spoko.
O, patrzcie, teraz granaty dymne, które są w tą stronę, to też są oczywiście taktyczne rzuty.
Nic się nie stało. Dobra, kombinereczki można kupić.
Zaraz wam pokażę i zaprezentuję, jak to się robi profesjonalnie. Widzicie, oczywiście to się rzuca nie tak taktycznie jak oni, tylko taktycznie inaczej, na przykład tutaj. W ten sposób, żeby się odbił i można było przejść tędy, tak?
A WP mają? Mi się zdawało. Chyba awka.
Bardzo taktyczne to jest. Ale to jest taktyczne w taki sposób, że ja mogę sobie przejść tutaj i nagle wybić mu się tu. A, widzicie? To się nazywa taktyczne...
U mnie czysto, to u ciebie jeszcze jeden.
Ha, patrzcie, widzieliście to? Widziałeś to, kurde? Nie widziałeś, bo nie grasz. Nie oglądasz mnie, bo żyjesz jeszcze.
<laughs> No.
Widzicie, to było kozackie po prostu. Dobra, ja bym sobie kupiła chyba jakąś lepszą broń może. A z emeczki sobie zagramy, czemu by nie?
No i gitara.
Jeszcze może sobie to o, dobra, dymny. Okej, to teraz ten granat. Ten granat też jest dobrym granatem, ponieważ patrzcie, patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Oni sobie biegną, nie? A ja im co robię?
Uważaj.
Nie daję im się cofnąć.
Mołotow rzuca.
Plus wychodzę.
Rzucił.
To ja rzucałam.
Nie, ale Mołotow też leci od nich. Ja ich zajdę od tyłu.
Już nie musisz, <laughs>
No. No dobra.
No i kozaczek.
Może chyba tak.
Ale mi bardziej chodziło nie o to, co ja zrobiłam. Teraz tylko inny, zaraz wam pokażę jeszcze raz. Demonstracja granatów.
Dawaj, dawaj, robimy do końca.
Demonstracja granatów. Piszemy coś na czacie. Dobra. To patrzcie teraz na to. Tylko że oni mi tam lecą za szybko, ale patrzcie na to. Chodziło mi bardziej o to, że oni tam... Nie, nie chodziło mi o to.
Lecą.
Ale to też jest dobre, bo widzicie, tutaj przejść jakby też nie mogą, nie? Ale bardziej mi chodziło o to... Kurde, musisz to zrobić. Jeszcze jeden.
Mhm.
Z tyłu będzie chyba, czy nie?
Mhm.
Kurczę, no to teraz to musisz wygrać, bo tak zlamiłeś. <laughs> Taka motywacja, dobra.
No i superowo.
Mówisz masz.
No i widzicie, tak właśnie się wygrywa giereczkę.
Mówisz masz.
Tutaj z moim panem Jarusiem.
Za dużo akurat.
Kim jestem? Podpalacz, widzicie? Kurde, najwięcej obrażeń od podpalania.
Ej, no świeciłem się 100% headshotu.
Mówiłam? Ja jestem po prostu... I Silver 2 oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Ale dobra. Jest gitara.
Buziaki. No i to by było na tyle. Tak się właśnie wygrywa giereczki.